No nie, no jeszcze nie skończę, ponieważ gdyż chciałam wam pokazać jeszcze łysego. Bo łysy jest niesamowity. Zobaczcie, jak go widać. Taki rogalik maleńki, malusieńki, taki, taki halo, ja tu jestem. <laughs> Taki śliczny. Taki mamy piękny świat. I my jesteśmy też tacy piękni, jak ten świat, kiedy jesteśmy spokojni. Ale tacy spokojni naprawdę, radośnie spokojni. Nie tak sztucznie, bo wymaga tego energia innych ludzi, bo oni postrzegają, bo to jest przyjęte jako norma i w ogóle nie, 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 wibracyjnie, po prostu. Emanujemy taką wdzięcznością. No ja jestem na przykład okropnie, nie, nie okropnie, ogromnie wdzięczna za to, że ja tutaj jestem w tej chwili właśnie w tym miejscu i obserwuję to, co obserwuję i że mogę to widzieć na własne oczy, że jest tak pięknie. Za wszystko jestem wdzięczna. Za tą wodę, za te chmury, za te domy, które tak pięknie zostały wybudowane, za te drzewa, które zostały posadzone tutaj, tak pięknie wyglądają. Nawet za te wodorosty jestem wdzięczna. <laughs> Za te góry, tak, za te światła na Majorce. Tam jest palma właśnie. O, i za tego psa, który właśnie przyszedł na spacer. I za wszystko jestem wdzięczna. I za tego księżyca pięknego naszego, ślicznego satelita. Bo wdzięczność to jest fajna energia. Bo wdzięczność buduje więcej. I za tego pana, który wszedł w kadr, tak samo jestem wdzięczna. <laughs> Bo on jest zafascynowany na pewno tym, co widzi. Jestem o tym przekonana, ponieważ właśnie grzebie w telefonie i zaraz będzie robił zdjęcia. Ja to znam z autopsji z początku, jak przyjeżdżałam. I za tą ciszę. I jeszcze za wiele innych rzeczy jestem wdzięczna. I jestem bardzo wdzięczna za to, że jesteście na tym kanale. I że chcecie mnie słuchać. I że się ze mną dzielicie swoimi komentarzami. I za to, że do mnie dzwonicie. <laughs> I za to, że naprawiacie swoje życie. I za to, że się nie dajecie wciągnąć w nic, co jest ciemne. Tak pięknie tu jest. Buziaczki.
Już sobie wszedł za chmurkę. Trudno, wybaczymy mu, wyjdzie kiedyś. Ale to jest fenomenalne, jak jest księżyc na niebie i słoneczko właśnie jeszcze, jeszcze odrobinkę promieni tutaj zostawia. No. I pamiętajcie o tym, że temu, czemu poświęcacie uwagę, naprawdę to się w waszym życiu będzie działo. Wszystko, co jest na zasadzie doradztwa, co jest na zasadzie jakiegokolwiek przewidywania przyszłości i tak dalej, to jest tylko i wyłącznie po to, żeby nie wejść w to, co niefajne. Owszem, są rzeczy, których się nie da uniknąć, bo inaczej byśmy być może nie mogli się rozwijać, ale... Znaczy rozwijać, poznać, ja to mówię na własnym garbie pewnych rzeczy, macnąć je i powiedzieć, o nie, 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 ten stan mi się nie podoba.
Hola,
Hola,
Ola.
¿sois de aquí vosotros?
yo sí.
Y mira, subimos esa escalera o
I tak naprawdę o to chodzi, żebyście rozpoznawali te stany, które nie są stanami wzorcowymi, które wam nie służą, które są ciemną stroną generalnie.
Tenemos entrada a una calle y luego si sube hacia la izquierda vuelve al puerto. Es una
¿Y eso qué es que hay por ahí?
¿Esto qué es? Son kiwis, estos.
No, esto es Poseidón, María, las, las algas del mar.
O, wyszedł. Jaki jest miły, no zacny jest.
Oh, qué raro, esto no son estas algas. A mí me
Mm,
Cieniutki, ale zacny, że chciał wyjść
parecían kiwis.
no, son de toda la vida de
do nas znowuż.
Sí.
siempre aquí, sí, protege el, el medio ambiente y por eso no lo quitan.
Mi madre, mira qué hay. Ay, por eso no lo quitan.
No, solo cuando vienen los turistas.
Jeżeli któryś z was w tej chwili jest w takiej sytuacji, że wychodzi z założenia,
Y ahora es
Se
że już się nic nie
natural.
protege porque no se vaya la arena.
zmieni, że nie ma siły, że nie ma możliwości, żeby dał radę dalej, że już nie wie, co robić i tak dalej,
Claro, protege viene del mar.
Mira, al club no se puede ir, ¿no?
pamiętajcie o jednej rzeczy, jednej
Ahí
Eh, sí, pero por la mañana
najważniejszej. Zmiana to jest jedyna pewna
Ahí sí, ahora la tarde no.
para comer, pero ahora yo creo que ya han cerrado.
rzecz, która na tym świecie jest niezmienna.
¿Y, y parada de autobús o, o alguna eh, una información de turismo? ¿Hay alguna información?
Ah, sí, sí hay, ah, seguro. Y parada también más para
Uśmiech na buziaczka.
Hoy es domingo.
Uśmiech na buziaczka. Ja wam daję milion uśmiechów.
No sé qué es que en la oficina de turismo no podéis.
<laughs> Dzielę się z wami milionem uśmiechów. I w tym chaosie, który by nie był i jaki by nie był dookoła was, zachowajcie spokój.
Mira, mira, hay un dragón.
Zachowajcie spokój.
Sí, un dragón. Bueno, muchas gracias. Sí.
Bo to jest tak.
Mañana a lo mejor me lo dijeron el autobús veintidós, veinticinco.
Przyleciał, nahałasował i poleciał.
No hay mañana
Ay,
I większość problemów, jak się
Llueve.
Plan, eh,
cofniecie, to tak naprawdę przyleciała, narobiła chaosu
sí, pues mira que pero bueno, eso
pero se equivocan mucho, ¿eh?
i poleciała.
Y siempre son negativos.
Bueno, sí, está el diario muy...
Więc zauważajcie też stany, kiedy ktoś wpada w wasze życie, narobi chaosu
En nuestra tierra le, le llamamos empedrado.
Y
i wypada.
Bueno, pues muy bien.
esto viene de allá, ¿ves?
Ven,
Nie doprowadzajcie do powtórek, a jeżeli już ktoś, kto jest wam bliski, widzicie, że tonie,
Toda esta oscuridad viene de allá.
Sí, es el camino
widzicie, że sam sobie nie poradzi, to po pierwsze
Bien.
Está de Santiago.
zadbajcie o to, żebyście wy się umocnili w spokoju i w miłości, a po drugie wyciągnijcie rękę pomocną, ale mądrze.
Bueno, pues muy bien. Muchas gracias. Nosotros somos de las Rías Baixas.
Naprawdę nie o to chodzi, żeby siebie wpędzić w kłopoty,
De la parte alta.
Coruña.
tylko o to chodzi, żeby w sobie zachować spokój i w swoich sprawach
Pertenece a la provincia de Coruña.
Nosotros pertenecemos a la Pontevedra.
i ocenić tak naprawdę, na ile jesteśmy w stanie pomóc.
¿Dónde está Sanxenxo?
A jeżeli nie jesteśmy pomóc sami w stanie w pewnych kwestiach, to są inni ludzie, których można w cudzysłowiu
Bueno, estuve en el Museo de Rosalía, estuve en el de
Pero eso ya
Ah, ese es en Padrón.
zaprzęgnąć, w cudzysłowiu
El Padrón,
Ese pertenece aún a La Coruña.
naprawdę dużym, czyli poprosić albo
No, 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 Padrón.
O que? Era bueno,
Ahí sí, sí, de Cesures.
zaangażować w to, żeby pomogli.
Está.
Despois a pasar o puente, sí, xa pertenece a Pontevedra.
Hay un puentito que pertenece a Cesures y ya no Padrón.
No niestety, no akurat państwo sobie usiedli przy mnie, ale, ale ja za to też jestem wdzięczna.
Ahí está cortado.
Yo creo que Pontevedra
Pontevedra, Pontevedra.
Sí.
no me acuerdo.
Que hace mucho tiempo que...
Bueno, pues muy bien.
Hace diez años que lo hice, pero me gustó mucho.
Widocznie tak miało być.
Diez años.
Sí, otra ruta, creo.
Zresztą to jest takie fajne, jak ludzie koło nas siadają,
Y ahora, ahora viniste a Rías Baixas.
Sí, es que me, me rompí un dedo de mi pie muy joven y ya era mi, fue por mis años el camino portugués que hice
jak przyciągamy, a nie odpychamy, nie? Ale to najczęściej lubi tak, robić tak energia właśnie wdzięczności, przede wszystkim wdzięczności. I proponuję, żebyście teraz spojrzeli na swoich
hacerlo
Venga, a ver, vamos a
bliskich,
hotel.
intentar.
nawet tych, którzy wam dają tak popalić, że o Matko Bosko Wszechmogąco.
Fixeron así. Tiña preguntar a parada.
<laughs> Spojrzeli i sobie pomyśleli, ale wiesz co, chłopaku, dziewczyno, <laughs> kim byś nie był, i tak cię kocham i dam radę.
A parada fíxome el domingo logo. E outras paradas para, para ir a outro sitio, non sabía por el móvil.
Ale mądrze podejdę do sprawy,
No, y desde la Plaza de España llevar autobuses que van a diferentes pueblos.
nie dam się wciągnąć w żadne dziwne rzeczy,
Sitio.
Luego hay Vallehermoso, que es muy bonito, ya.
pomogę ci, albo zrobimy tak, żeby było dobrze.
Vale, nosotros vamos mañana.
Nieraz trzeba wyczekać moment.
Sí,
Owszem, nieraz trzeba poczekać, aż ktoś poprosi.
Lo que, lo que no debe de haber es autobuses para ir a las cuevas de Dragos.
Ale bardzo ważne jest to, żeby nie wpaść też
Sí.
a algún
w taką energię, gdzie wygodniej jest nie
para
He organizado, sí.
zauważać, wygodniej jest nie widzieć, że ktoś akurat w tym momencie potrzebuje pomocy, bo to jest lżejsze, wygodniejsze.
Hoy fuimos organizada, pero yo quería preguntar si, si había. No,
Właściwie niech sobie sam poradzi, nie?
muy bonitas las
Albo jak zmądrzeje, to niech przyjdzie.
bonito.
Takie zachowania to są zachowania, e, które można podporządkować, na pewno nie pod duchowość.
Me gustaron. Bueno, pues muy bien, muchas gracias. Venga, igualmente.
Pod generalnie rzecz biorąc nauki, które stanowią o tym, że najlepiej jest dać tabletkę, wyciszyć kogoś chemią i generalnie rzecz biorąc dalej problemu nie widzieć, bo się wyciszył, ale nie jest już sobą. A często to oznacza, że jak takiemu człowiekowi damy tabletkę, cokolwiek, co go wycisza, na depresję, na różne inne rzeczy i tak dalej, to zaburzamy mu jeszcze bardziej czynności energetyczne, syfy energetyczne dalej drążą i dopiero później wybuchają.
No, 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 no. Viene aquí.
Dlatego, kochani, Musimy mieć odpowiedzialność za siebie, ale też być odpowiedzialni za to, co do nas przychodzi na zasadzie lustra, tego, co wyparliśmy, tego, z czym jeszcze powinniśmy zrobić porządek, albo temu, czemu powinniśmy pomóc w sobie, często w sobie, mimo że to jest ktoś, kto jest nawet nie naszą rodziną, a prosi nas o tą pomoc. Pokazuje nam, że może być taki problem. Nieraz dostajemy dary w postaci zderzenia z danymi sytuacjami, które niby nas nie dotyczą, a później się okazuje, że za miesiąc, dwa my mamy na przykład takie, a nie inne wyświetlenie sytuacji wśród przyjaciół na przykład, albo w pracy, albo w domu się coś zaczyna dziać, a na początku często mówimy, że ale to nie jest moja sprawa, ja to w ogóle, ja takich ludzi nigdy w życiu nie znałem, ja takich ludzi nigdy w życiu nie poznałem, ja z takimi rzeczami nigdy w życiu nie miałam e, nic wspólnego i tak dalej. Zastanówcie się, po co pewne rzeczy do waszego życia przychodzą. Po co? Nieraz to są sprawdziany, żeby nie wejść kolejny raz w pewne rzeczy, które już ćwiczyliście, z których już wyszliście, z którymi jakby poradziliście sobie, uzdrowiliście coś. I energia mówi, dobra, sprawdzam. <laughs> No to zobaczmy, nieraz to wasza podświadomość, no nie? I znowuż nam zachodzi. Zawstydził się chyba. I poszedł sobie za chmurkę. No dobrze. Trudno, także mu wybaczymy. I energia wybaczania to jest najfajniejsza energia, jaka może być na tej ziemi. W ogóle. I energia wdzięczności to jest najfajniejsza rzecz i energia, jaka może być na tej ziemi. I energia miłości to jest w ogóle najfajniejsza sprawa, jaka może być na tej ziemi. I w tym my mamy się w pewnym sensie umieć poruszać. Bo summa summarum tak naprawdę wszystko, co ciemne, w obliczu miłości, prawdy, wdzięczności spierdziela jak Speedy Gonzales. Tylko się utrzymać w tym stanie. I pamiętać, że wszelkie rzeczy dzieją się dla nas. Nie nam, dla nas. I kochani moi, najukochańsi, najwspanialsi, najpiękniejsi, najmądrzejsi na świecie, jesteście cudownymi istotami, tak jak ja. My jesteśmy cudowni. Proszę was, sięgnijcie po radykalne wybaczanie. Sięgnijcie po niebiańską przepowiednię. Sięgnijcie po dziesiąte wtajemniczenie. Sięgnijcie po dwunaste wtajemniczenie. Sięgnijcie po tajemnicę Szambali. Sięgnijcie po te książki. Sprezentujcie je sobie, swoim bliskim. Zarażajcie tą dobrą energią, tą wiedzą, która jest podstawowa, tą wiedzą, która jest naprawdę niezawaluowana. Tam nie ma skomplikowanych rzeczy.
To wszystko można użyć natychmiast dla dobra siebie, swojej rodziny, swoich przyjaciół, swoich e, bliskich, e, czy przyja- znajomych, czy w pracy współpracowników, czy ogólnie dobra ludzi. Oj, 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 oj. No straszny jesteś. No dobrze, on nam podsumował, że tak właśnie jest. I ja to sobie tak chcę czytać. Patrzcie, jak pięknie, no nie? To nic, ja już prawie zamarzłam, ale ja nawet w trzydziestu stopniach generalnie rzecz biorąc siedzę w kocach. Dlaczego? Bo lubię. Ja jestem człowiek lata po prostu i tyle. Buziaczki wam daję. Właśnie wpadły tutaj psy. Dzień dobry. Dzień dobry. <laughs> Buzi wam daję i do usłyszenia. Pa.